Yo i siema, z tej strony Ania i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale Sky_Ania, a w dzisiejszym odcinku, moi drodzy widzowie, będziemy sobie testowali sushi żelki. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze nigdy nie jadłam takiego czegoś, a oryginalny sushi mi bardzo smakuje, więc zobaczymy, jak sobie poradzę z tym. Wiadomo, mamy pałeczki. Yy, I co? Sushi samo znalazłam w Lidlu, a więc wy zostawiajcie łapy w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a i wpadajcie na mojego Instagrama szczerbatek kropka p l, a tymczasem my lecimy. Lecimy z tematem. Dobra, otwórzmy sobie najpierw to w ogóle. Yy, I sobie zobaczę. O kurde. O, dobra, jest, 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 jest. Okej. Dobra, to sobie odłożę na bok w takim razie. I zobaczmy, co mamy tutaj. Pudełko prezentuje się o w ten sposób. Tutaj jest jakiś makaron. Yy, tutaj nie wiem, co to imituje akurat. Mm, tutaj jakieś, nie wiem, yy, sushi. A nie wiem. Nie wiem, bo to na pewno jest ryba. Znaczy, to na pewno ma być ryba. To, to, yy, to i to to jest na stówę ryba i ryż. To też jest ryż. Pod, to, pod spodem też jest ryż na pewno. A to nie wiem. To, to, to nie wiem, co to jest. Dobra, mniejsza. Myślę, że przyszedł czas na testing. Jestem strasznie ciekawa, jak to smakuje, bo jest to moja, gdzie to moja autentyczna reakcja. Aha, dobra, to się przykleiło. Dobra. A nie! Yy, to jest ten. Mm, Boże. Mm, to jest ten. No ja zapomniałam. Kurde. Yy, ten morskie. Krewe-, krewetka. Właśnie, to jest krewetka. Dobra, bo ja nie widziałam. O, Boże, to jest miękkie! Ta pianka jest taka miękka. O, o ku-. Nie, dobra. No, kurde, bo to się nie chce trzymać na tej piance. O, dobra. Dobra, dobra. Ale ta pianka jest taka miękka. Dobra, tu jest... I wiem, jakie poszczególne żelki tutaj mamy. Nie, bo to są... To są żelki. Tu jest ten żelka. To są pianki na pewno. Ryż to są pianki na sto procent, bo tutaj też są pianki. To są kwaśne żelki. Tu są takie malinki jak z odpustów. O, widzicie? Takie malinki jak z odpustów tu są. To jest po prostu długi żelek. A to też jest malinka z odpustów. To też jest jakiś taki okrągły właśnie. I też właśnie tak. A, bo pod spodem coś jeszcze jest. No dobra, dobra, dobra. Okej. Spoko. I tutaj tak samo mamy właśnie takie.
Dobra, ja taka, tak nie wyjmę. Dobra. To może zacznijmy sobie od tego. Kurde, ja to muszę jakoś złapać ludzku, normalnie, a nie... Da, jeszcze się zbłaźnię, że nie umiem pałeczkami jeść. Dobra, ja się tu muszę złapać jakoś. O, dobra. Mamy! I teraz lecimy. Test.
I know my limits, you can break me down, but I'll stay till
Hmm, no to jest nawet spoko.
And I've been counting minutes for quite
No takie...
just to see you again.
Trochę taka cytryna. Ale tylko trochę. Ja to teraz smakuje jak ten. Jak yy, płyn do dezynfekcji rąk. Takie mydlane bardzo. W ogóle jak mydło jakieś. Dobra, no to hop drugie. Jak już tak jemy, no to zjedzmy dwa. Od razu. Takie dziwne, ale dobre. Nie, dziwne, ale dobre. Dobra. Mm. Makaron chcemy. Fajnie było, jakby tu jakiś sos jeszcze dali.
We got millions of reasons
Mm.
to let it all go. Hope we're not too broken.
Dobra, teraz może zjemy sobie... No w sumie szkoda tego ryżu mi strasznie. Ale chyba krewetkę teraz sobie upolujemy. Da, i tego nie... Ta, i teraz nie złapię tego. Jasne. No, dawaj. O, dobra. Mam. Mam, złapałam to. No tak, to jest pianka pod spodem. No tak, no tak, to jest pianka. Ale jaka miękka. Jaka fajna, mięciuteńka pianka. O Jezu, dobra. Mm. Taste it. Mm.
Pianka jest bardzo miękka, to mogę powiedzieć. No ta, pianka jest miękka. Znaczy, no to już wiecie. A smakuje też jak żelek. Zwykły po prostu. Nie jakoś szczególnie, a ok. Dobra, ja jestem ciekawa teraz może tego.
It's no mystery.
Bo to będzie po prostu kwaśny żelek z pianką. No jakby czego ja się mogłam spodziewać po tym.
Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I,
Tak, to jest kwaśny żelek z pianką.
go look in the mirror, sorry for all the pain.
Nawet bardzo kwaśny.
I'm sorry for all the pain. Go look and say, hey, I'm sorry for all the pain.
Ja, ja nie lubię kwaśnych.
I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry.
Ale przynajmniej ta pianka jest takim balansem między tą kwaśnością a słodkością. I to jest właśnie fajne. Dobra, wziąłabym sobie teraz za makaron może. Boże, i to się oczywiście nie chce od siebie oddzielić. Jasne. Oczywiście. O, dobra. O, dobra, tak se nawinę. Tak se nawinę na pałeczkę. O, tak się chyba je makaron. Nie, tak się chyba je makaron. Nie? Ja nie wiem. Dobra. Testing. Hmm, mango. To jest mango akurat. Nie, tak.
My love, it grows with the memories like a symphony.
Nie. Tak, to jest mango.
And you and I, we got history, yeah.
Hmm. No, ten był akurat taki se.
And when you're alone,
Ja mi aż tak bardzo nie smakowało akurat.
oh, you say her name, yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah.
Nie, no nawet git, nie. Szczerze nie jest... Znaczy... Takie mdlące bardzo. I to jest takie głupie, że to mdli naprawdę bardzo <laughs> mocno. Dobra, to już zjemy drugie. No to już lepsze. No tak, bo to truskawkowe, to wiadomo.
No to już lepsze. No to wiadomo, że lepsze. Dobra. Ała. Kurde, nie wiem, chyba, chyba... Dobra. Chyba teraz czas zjeść to. Ale wiem, że to może być niedobre, bo to jest kwaśny znowu. Nie wiem, czy ja sobie nie pójdę po wodę. Po tym. Nie wiem, po, po, po tym. Teraz to będziemy żarli. Dobra. No. Weź się nastrój. Dobra. Aha, fajnie. Podkreślam wszystkie komentarze. Nie, nie zjem tego normalnie, bo pałeczkami się powinno jeść. Dobra. No, to nie jest taki kwaśny. Myślałam, że nie kwaśniejszy. Tego się szczerze boję. Tego się bardzo boję. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że to będzie najobrzydliwsze, co w życiu zaraz zjem. Dobra, jolo. A to jest takie same jak tamto. Okej, dobra. Nie jest złe. Myślałam, że te zielone będą gorsze, tak szczerze. Nie jest złe.
W ogóle dajcie mi koniecznie znać, czy ten, czy chcielibyście w ogóle zobaczyć, jak coś żrę. Coś wsuwam na kamerze. Ewentualnie, czy chcielibyście zobaczyć test tej słynnej dubajskiej czekolady. <laughs> Bo ona jest u mnie, ale ja nie lubię pistacji, więc ja nie, ja wiem, że ona mi nie będzie smakować. Ale jak chcecie, to mogę wam ją kupić. Jakby... Mogę, ja mogę kupić tę dubajską czekoladę. Ale ja dobrze wiem, dobrze wiem, że mi to smakować nie będzie. Dobra, dobra, to ja teraz sobie wsuwamy to. Więc no, dajcie znać koniecznie. A! No i kurde, wywaliło mi się żelek. I to nie chodzi. No, do mordy. O, dobra. Pycha.
Nie, znaczy, dobra, nawet spoko. Dobra, teraz testujemy sobie w takim razie to. Rybę na koniec. To będzie gwóźdź programu, moi drodzy. Rybę sobie zostawię na koniec w takim razie. Ja tego złapać nie umiem oczywiście. Wiadomo. No i takie to jest właśnie fajne. Mhm. Dobra, a wiem, co to są za żelki. Boże, to są te żelki lukrecyjne, one są najlepsze, ja je uwielbiam. Tak. Wsadź to do mordy. O! Pięknie. Cudownie, pięknie. Fenomenalnie. Dobra. A, bez cudowania to jest dobrze.
Night is cold, but your heart's colder. I will wait for you.
No. Nawet git.
The glitch in your eyes pulled me under, but I will wait for
Dobra. Teraz czas na naszą diwę.
There's nothing to do than running
Piękna, kochana, cudowna
and trusting anyone.
rybka.
Your eyes of diamonds keep me up. Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone.
Zajebista. Dobra, jemy.
Piękna. Mm. Dobra, i to była już całość. Generalnie. Już wszystko zeżarłam. Wszystko. Szczerze całość... Dobra, i, te, i teraz tak. Całość oceniam na siedem na dziesięć. Bo brakowało mi sosów bardzo. Jakiegoś wasabi, jakiegoś czegoś. Więc tak, ubolewam nad brakiem sosów i to bardzo.
But it is cold, but my heart's colder.
A po drugie to nie lubię kwaśnych żelków. W sumie tyle. Tak, to było dobre.
But I will wait for you.
Jak to wszystko git z tym, więc no. Ale też przez chwilę może nie być filmów, ale mam nadzieję, że nie macie z tym problemu najmniejszego, no bo w końcu wiecie, no ja też mam życie. <laughs> Więc tak, no. Możliwe, że nie będzie teraz filmów przez jakiś czas. W ogóle teraz gry muszę ponagrywać, bo bardzo mocno czuję, że zaniedbałam ten mój kanał, jeśli chodzi o gry. Na pewno za niedługo będzie Roblox. Na pewno. Jakiś oby wleci, my-, myślę coś nad tym właśnie. Może F N F-ik jeszcze będzie. Ewentualnie Minecraft też może być. Lub mogłabym zagrać sobie w jakąś jeszcze jedną gierkę. No. A, myślę, że byłoby spoko. Więc skoro ja już wszystko zeżarłam i nie mam nic innego do roboty, to w takim razie żegnam się z wami, moi drodzy widzowie. To w dzisiejszym odcinku będzie już wszystko. Tymczasem ja się z wami żegnam i bye!